Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, mamy grudzień. Za miesiąc będzie 25 rok, czyli ćwierć wieku XXI. No ale cóż, na to nie mamy wpływu. Po prostu trzeba życie brać tak, jak jest, bo to jest ułamek sekundy wieczności. Dzisiaj będzie przekaz od Lee na grudzień 24 roku, jak zawsze, pewien optymizmu i radości. Prognoza wibracyjna na grudzień 24 roku. W pierwszej połowie listopada przekroczyliśmy próg świadomości zbiorowej, znany jako 144 tysiące osób. Oznacza to, że na planecie powstała już równowaga między energiami ludzi niosącymi częstotliwości wszystko jest w porządku i częstotliwości strachu. I tak w grudniu zaczynamy dostrzegać przejaw przewagi w kierunku jedności ludzkości. Na razie jest to niepewna przewaga, ponieważ daje o sobie znać bezwładność myślenia przeszłymi paradygmatami. Oznacza to, że już rozumiesz, że świat się zmienił, ale nie masz jeszcze słów w leksykonie, aby oznaczyć nowe stany i własne uczucia. Aby wyrazić siebie, musisz użyć tematów z przeszłości, chociaż w środku zaczynasz nadawać im inne znaczenie. Połączenie nowych wrażeń ze świata i bezwładnego myślenia tworzy strefę buforową, w której wyraźnie dostrzegasz, że twoje życie jest uporządkowane i wypełnione magią, a zbiorowe historie wyglądają na utknięte. Obserwujesz jedno i drugie, jedność i rozdzielenie. Jednak sam fakt, że widzisz jednocześnie przeciwstawne zjawiska, mówi ci, że jest to okres zakończenia dualizmu. Strefa upadku. Co więcej, być może osobiście już tu przyszedłeś, a teraz widzisz, jak przychodzą inne ludzie. I to nie jest kara dla ciebie za jakieś przeszłe czyny. To twoja obecność jako światło dla tych, którym pokazujesz przejście do jedności. Jeśli nie ty, to kto pokaże?
Przyjmuj więc swoją pracę bez osądzenia. Jesteś tam, gdzie chciałeś być i jesteś całkowicie bezpieczny. Co więcej, jesteś w miejscu, o którym później będziesz opowiadać ze śmiechem, wymieniając różne swoje przygody. W końcu zawsze tak jest. Zwykle dobrze się bawimy i lubimy opowiadać historię o tym, jak byliśmy w bardzo napiętych sytuacjach, wcale nie radosnych w momencie ich przejścia, ale potem powstają świetne historie, które bawią publiczność. Tak więc grudzień to czas, miejsce, w którym widzisz swoje postępy i zaczynasz zauważać postępy w społeczeństwie. Trochę więcej uwagi. Widzisz więcej radosnych zmian, trochę więcej transu. I oto ludzie pokazują swoje ciemne strony. Taki sobie migający wszechświat. Ktoś mruga, a komuś mrugają. Od 21 grudnia możesz być całkiem świadomy tego, co chcesz zostawić z przeszłości. Jest to strefa równonocy, która jest energetyczną okazją do podjęcia decyzji o tym, czym nie jesteś. To przejście przez kolejną zbiorową membranę częstotliwości, pozbycie się lęków. Po przejściu tego etapu zaczyna obowiązywać zbiorowa częstotliwość ciekawości. To nowa częstotliwość. Sprowokuje mnóstwo odkryć i ujawnień. Na przykład już wiesz, że UFO nie jest już kwestią wierzyć lub nie. W rzeczywistości jest to oczywistość dla naszej planety. Ale teraz pojawia się pytanie, kto wcześniej ukrywał to przed ludźmi? I ta częstotliwość ciekawości będzie dotyczyć wielu tematów wiedzy zbiorowej. Oczywiście dla wielu ludzi okaże się odkryciem większość tego, co wiesz od dawna. Ale nie patrz na tych ludzi poniżej siebie i nie próbuj stać w pozycji „Mówiłam ci, dlaczego nie słuchałeś?” Spowoduje to zamrożenie częstotliwości i spowolnienie procesu podnoszenia. Pamiętaj, że nie ma i nie może być żadnych ogólnych faktów. Mamy do czynienia z osobistym rezonansem dla każdego. Warto też pamiętać, że świat się zmienia, dlatego skieruj swoją uwagę na to, co chcesz zbudować nowe i niepowtarzalne. Nie daj się wciągnąć w grę polegającą na osądzeniu tych, którzy wcześniej Wzbudzali strach i manipulowali innymi. Już sama pasja ściągania złoczyńców jest pułapką spowalniającą postęp jedności ludzkości. Zostaw tą grę tym, którzy muszą odwrócić swoją uwagę od bycia ofiarą. Dla nich jest to etap pośredni pomiędzy pozostawieniem ślepej uległości a przyjęciem odpowiedzialności. Dlatego ważne jest, aby najpierw dostrzegł fakt manipulacji, aby następnie wykonać krok w kierunku osobistej odpowiedzialności. Ale jeżeli jesteś już świadomy siły swoich wyborów, skup się na wyborach. Na przykład, ciekawe, czym jest ten świat, w którym każdy jest świadomy? Lub jaką gospodarkę zbudujemy, gdy wszyscy ludzie będą rezonować z obfitością? Osobiście niezwykle korzystne będzie skupienie się na nowych pragnieniach i marzeniach. I właśnie dzisiaj, a nie wtedy, gdy ciało niebieskie wyraźnie coś odzwierciedlają. Wiele rzeczy staje się dla ciebie dostępnych. Nie rozpylaj uwagi na bzdury, w których nie ma twojej osobistej ekstazy. Taki wspaniały przekaz, kolejny wspaniały przekaz od Lee. Ja wszystkim na cały miesiąc naprzód życzę samej radości, spokoju i spełnienia wszystkiego, czego chcecie. Najważniejsze jest uświadomienie sobie, kim jesteś. Z wami była Irina.